Siemaneczko, ja jestem Daw. Witam Was w projekcie Mały Mikołaj, czyli teraz nasze święta. I pamiętajcie, że jutro o godzinie 13 będzie zadanie trzecie. Ale patrzcie, bo ja wpadłem w ręce jakieś takie kartki i one wyglądają jak samorysowane. Ale nie wiem, no i jeszcze usłyszałem coś, że jutro o godzinie 13 będzie trzecie zadanie i ono będzie o jakichś kredkach i kartkach. Więc bardzo się zastanawiałem, ale ja myślę, że jeżeli kartki i kredki, to jeszcze przygotujcie jakieś świąteczne wycinanki, na przykład taką bardzo fajną gazetkę świąteczną. A wy w ogóle jeszcze przygotujcie gdzieś tak klej, może jakieś fajne ozdóbki. Tak słyszę na mieście. No więc, wiecie, przygotujemy i jutro o godzinie 13 zaczynamy. Pa, pa!